No dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie na kanale z Genshin Impact. Deszczowy dzisiaj dzionek, deszczowy dzionek, przynajmniej u mnie, nie wiem jak u was, no i przez to, że zaczynam rozmowę od pogody, to znaczy, że za wiele do powiedzenia dzisiaj nie mam. No taka prawda, co mogę powiedzieć, chociaż muszę przyznać, że ostatnie dni w Genshinie to było, to było dość gorąco po prostu pod względem medialnym w Genshinie, parę spraw, które chciałem w sumie dzisiaj poruszyć, omówić, jak to ja na to patrzę. Być może kogoś to zainteresuje, być może będzie to taki odcinek do skipnięcia. Też mam takie pytanie na początku, bo najprawdopodobniej teraz jeszcze ktoś mnie słucha. Co tak naprawdę ciebie, drogi widzu, interesuje w filmach z Genshina na moim kanale, bądź na innych kanałach? Na jaką treść najchętniej wchodzisz, po którą zostawiasz komentarz, a która jest po prostu nieakceptowalna i po prostu omijasz ją szerokim łukiem? To jest takie pytanie. I zacznę od sprawy zza oceanu. Jak wiadomo, w Stanach Zjednoczonych teraz w, resta- w sieci restauracji McDonald's jest Genshinowy event z nie pamiętam nawet kim, ale pamiętam, że jest event, który polega na kupieniu zestawu poprzez aplikację i wtedy na maila przychodzi kod do Genshina nagle na jakieś tam primogemy, a jakieś jedzonko. Nie wiem, czy przepis, no i skrzydełka takie, co liniemu by pasowały, ale niestety nie mieszkam w Stanach. No i właśnie o tym chciałem powiedzieć, że dużo widziałem sytuacji, dużo osób pisało, że bądź nagrywało filmiki krótszej, krótszej formy, że te kody nie doszły, że nawet zestawy nie doszły, tylko po prostu był jakiś ekwiwalent właśnie tego zamówienia na, na dowóz. Także no przede wszystkim co chciałbym powiedzieć, że to jest nie, o dziwo, nie wina Hoyo, tylko to jest względny, względnie źle działający system McDonald's i to jak u nich to w aplikacji po prostu nie działało. Aczkolwiek uważam, że jeżeli jakaś restauracja wydała zamówienie, które jest zamówieniem specjalnym i jako wydała coś zastępczego, to zamiast anulować po prostu zamówienie albo, albo po prostu poinformować o zamianie, no to to uważam, że no już tutaj, no definitywnie tutaj e, McDonald's w tym zawinił. No i z drugiej strony to chciałem powiedzieć, że skoro już Hoyo robi to w McDonaldzie, robi to w Rosji, to jesteśmy właśnie takim regionem pomiędzy, który no niestety żadnej z tych promocji nie doświadczył, pomimo tego, że te kody u nas na serwerze, z tego co wiem, to działają, także no niestety wielka szkoda. Niestety te duże korporacje mają podziel- są podzielone regionalnie pod względem zarządzania, no i McDonald's U S A to jest co innego niż McDonald's U- Europe, a McDonald's Europe dzieli się już w ogóle na McDonald's Poland, Deutschland i tak dalej, i tak dalej, także są to naprawdę podzielone segmenty i no jednak jak masz ofertę z, z McDonald's U S A, no wtedy łatwiej ci jest po prostu jakąś kampanię zaproponować właśnie w formie takiego, takiej wymiany między dużymi korporacjami, bo Hoyo to jest duża korporacja, nie, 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 nie należy zapominać, że nawet jeżeli my widzimy jakieś tam podstawowe błędy, to oni i tak na tej górnym szczycie to są korporacją zarabiającą nie w tysiącach, nie w setkach tysięcy, a operują na dziesiątkach milionów dolarów, także no oni nie są mali, no i taka mała Europa budżetowa no niestety nie jest planem pierwszym. Dziwnie się rozchodzi ostatnio i teraz pójdę w stronę tłumaczy, gdzie, znaczy nie tłumaczy, a voice aktorów właśnie, że w Stanach odbyła się ostatnio dyskusja bądź protest osób podkładających głosy w wielu produkcjach, też produkcjach Hoyo, w ramach protestu przeciwko rozwijaniu ich, rozwijaniu technologii sztucznej inteligencji jako nie za przyjemnego tego czysto korporacyjnego, biznesowego podejścia przez, przez firmy, no i ze względu na to też nie mieliśmy voice aktorów w special programie, special programie, który został przedstawiony przez tłumaczy genshinowych, którzy byli w strojach Adventurers Guild i dość jako tacy początkujący, w sumie nie, nieprofesjonaliści, myślę, że podjęli się tego tematu i zrobili to na tyle dobrze, że właśnie ten special program jest przez to chwalony, że widać, że to nie jest takie, jak robi to robili to voice aktorzy, ale jest to poprowadzone względnie dobrze, no i nawet część osób była ucieszona. I nie powiem też czasami te special programy, gdzie postać robi z wszystkiego, się śmieje i wszystko mówi, jakie to nie jest wyjątkowe, chibi postać oczywiście. No potrafi powiedzieć takie, że no ile tego można i jest to sztucznie przedłużone. Ten special program, pomimo tego, że był dość krótki, to był dość intensywny pod tym względem, dlatego jego odbiór wydaje się dość, dość dobry pod względem takim jako special programu, jako special programu, a wersja pięć jeden jako taka wersja, no niestety nie przedstawiła się za dobrze. Na pewno tutaj na plus wchodzi event z urodzinami Nahidy, na pewno wchodzi tutaj solidny Archon Quest, no a i rzeczy Quality of Life też jakieś, może nie szczególnie duże, ale jednak wchodzą i Genshin pod tym względem troszeczkę się rozwija, no lepszy ryc niż nic, a że mamy okres grzybowy, to tych grzybów szukamy sporo, a niestety nie dostajemy ich aż tyle. Nie wiem, jak ja przeszedłem z Genshina do, do jesieni i, i zbierania grzybów, aczkolwiek jakoś mi się, jak widać, to połączyć udało. Dalszy temat, bo widzę właśnie, że w komentarzach zwłaszcza pojawiła się dyskusja. Pojawiły się może komentarze, może nie dyskusja, pojawiły się komentarze odnośnie tego, jak to YouTube polski Genshinowy przymiera troszeczkę, no i trudno się z tym nie zgodzić. Powiem tak, tutaj ja mam swój dyskurs taki, takiego małego twórcy, który prowadzi ten content obecnie daily i raz się bardziej, raz się mniej przebija, także ciężko mi się w tym temacie aż tak w pełni wypowiedzieć. Tak, ale tak naprawdę tych większych kanałów z drugiej strony za dużo nie ma, ponieważ jeżeli byśmy zobaczyli na kanały typowo gameplayowe, no to zostaje się tylko Red. Pewnego VTubera już nie ma pod względem gameplayowym. Z różnych powodów tego tematu chciałem go jako poruszyć jako osobny temat, w pewnym momencie stwierdziłem, że wywołałoby to po prostu w miarę niepotrzebną i dość toksyczną dyskusję w komentarzach, także stwierdziłem, że ten temat sobie odpuszczę, trochę więcej o tym powiedziałem na streamku podczas jakichś tam luźnych rozmów i zwiedzania Teyvat. Aczkolwiek no właśnie zostają pod względem gameplayowym, zostaje tylko tak naprawdę mój kanał i Red, gdzie ja to bardziej mówię o ciekawostkach, o możliwościach zdobywania primogemów oraz o innych takich aspektach dotyczących aktualizacji. Z, z aktualizacji dotyczących oraz ogólnie taki kanał informacyjny, wręcz bym powiedział z przewid- pewnymi przewidywaniami przyszłości. Prowadzi pewien czarodziej Lisi, ale tutaj też nie będę o tym za dużo mówił, ponieważ ja z drugiej strony jak od lików sobie stronię, także no mówić, o, jakbym miał powiedzieć, o czym on prowadzi kanał, to bym po prostu powiedział, że są to treści, które nie są dla nas i teoretycznie ze względów tutaj na to, jakie, jak dysponuje się treścią cyfrową, nie powinny do nas na szeroką skalę do, docierać, aczkolwiek jak widać nie dostał strajka od Shoguna, nie dostał piorunem, Jakoś sobie tym, na tym kanale jeszcze leci, także nie jest chyba jeszcze aż tak źle, chociaż jeszcze nie nauczyło się polskiego. Może zostają dwie grupy kanałów jeszcze, powiedzmy, czyli jest grupa lorowa i tutaj Cosiek i Gold. Cosiek w ogóle ostatnio pojawił się u mnie w komentarzach, także <laughs> normalnie, że, że, że Cosiek się pojawił, to już po, poczułem się doceniony w tym momencie. Jednak tutaj, no to jest osoba, która w content genshinowy, w content typowo lorowy, no naprawdę poświęca dużo czasu, jest wkręcona i no tutaj jest naprawdę, można się sporo rzeczy dowiedzieć, które naprawdę czasem łatwo ominąć, grając tak po prostu sobie na co dzień. Też mm, skróty, jeśli chodzi o Archon Questy, jeżeli ktoś jest do tyłu, albo po prostu potrzebuje sobie przypomnieć, to też do tego mm, się nadaje Gold. I zostaje się ostatnia grupa kanałów, czyli kanały już, no bo nazwijmy to kanały z mikro, z mikroskali, z, tej, z mojego zasięgu. To są kanały, które najczęściej mają albo Genshina jako dodatkowy content, albo po prostu wrzucają go na tyle mało i niestety YouTube przycina <laughs> zasięgi tym kanałom na tyle, że one się dalej nie przebijają. Jest taki jeden, no i właśnie to jest ta kwestia, że mniejszy kanał, nie pamiętam niku, ale jest, prowadzi sobie alta, na którym gra tylko Lumine i wyświetlił mi się wczoraj odcinek z tym, jak pokonuje tą Lumine Capibarę, tak, tego bossa z Natlanu, i muszę przyznać, że to poświęcenie czasu, żeby zrobić to w ten konkretny sposób, też myślę, że zasługuje na, na pochwałę, ponieważ no ja szczerze tej Capibary poza robieniem tak śmiesznie Jean raz kiedyś to się jeszcze nie zabrałem, bo uważam, że ta walka jest taka dla mnie przynajmniej z obecnej perspektywy dość zniechęcająca, żebym tak po prostu for fun to zrobił. Także są, są takie kanały właśnie z tymi, czy to jakimiś właśnie wyzwaniami, czy jakimiś takie po prostu wokół, wokół Genshinowe, jakieś tam wishowania, czy, czy jakieś coś się pojawiają. Jeszcze były kanały, chyba Orchidea, jak się nie mylę, to czyli kanał taki głównie szoterski, wycinki ze streamów, ale to kanał, który bardzo krótko był u mnie w algorytmie i mi się wyświetlał i bardzo szybko z tego algorytmu wypadł, po prostu tego nie oglądałem, <laughs> nie oglądałem, także no niestety to wyglądało. No i taki to jest Genshin na YouTubie. Ja tutaj będę bacznie obserwował zachowanie tego, jak to wygląda na YouTubie, będę, myślę, że obserwował, ile tych osób wypadnie. Już widzimy, że na przykład pewna czerwona kostka ucieka w kierunku innych gier. Widzimy, że którzy też publikują już po prostu tego Genshinka rzadziej. Ja nie ukrywam, też będę po prostu, jak już skończę daily tego Genshina, wrzucał mniej. Staram się robić jakieś inne serie, ale no niestety algorytm YouTube'owy jest y, nastawiony na Genshina i jak ja wrzucę powiedzmy takiego GeoGuessera, to po pierwsze pewnie ciebie, drogi widzu, który do tego momentu jeszcze słucha, być może lubi mnie posłuchać tego kontentu, nie trafia do niego ten content, tak, aczkolwiek pod względem tego YouTube też tych treści za bardzo no nie poleca, trzeba mieć włączone powiadomienia, to po pierwsze, a po drugie trzeba choć trochę zainteresować, a odkrywanie rzeczy nieznanych. Genshin jest taką grą, która ma specyficzny, specyficzną charakterystykę i raczej szuka się, jeśli, jeśli się szuka treści podobnych, to GeoGuessr nie będzie tym <laughs> właśnie contentem, na który zresztą zapraszam, ponieważ te filmy są w miarę dynamiczne, staram się je edytować, tam rzadko wypada, bo to jest seria weekendowa, że ten film jest niecięty, ale wtedy, kiedy jest niecięty, to tak jak teraz po prostu leję ile się da wody, żeby mieć po prostu spójny content. I czy jest jeszcze jakiś temat? Patrząc na czas, jaki mam nagrania, to chyba jeszcze ten temat poruszę. Genshin Impact, dlaczego ta gra akurat mi pasuje, dlaczego ja tutaj się odnalazłem, ponieważ muszę zaznaczyć, że też jak zobaczycie sobie na kanał, zobaczycie, posortujecie sobie moje filmy od najpopularniejszych, tam będzie, uwaga, co tam będzie? Tam będzie opening paczek z Hero Zero, czyli coś, co się zbiera. W Genshinie znowuż też wishowania, jakie ja robię, to nie są takie byle wishowania, ani to nie jest zwailowane, ani też to nie jest pół biedy puszczon, puszczone czterdzieści pięćdziesiąt wishy co banner. Jest to u mnie content z wishowania z naprawdę odłożonej ilości wishy. Chcę przyznać, że tak naprawdę we wszystkie gry, które gram zazwyczaj, to są to gry, które mają jakąś premium walutę, którą się zdobywa z czasem i są to gry, którą tą walutę premium zdobywam i oszczędzam. I te oszczędzanie, mam wrażenie, że u mnie już się zakorzeniło dawno, dawno temu. Jakoś udało mi się tak tą postawę oszczędzania wyrobić i to przeniosłem bezpośrednio na gry, co owocuje mi właśnie te, możliwością tworzenia takich treści eventowych na YouTube'a, ale tak naprawdę też pomaga w oszczędzaniu takim na co dzień. Tak naprawdę te wszystkie, całe oszczędzanie, to ja już zacząłem na co dzień, też ja jestem z grupy tych osób, które najpierw będą przemyśleć zakup kilka razy, kupią ostatecznie coś droższego. Być może pod, pod względem presji, że jest to po prostu droższe, być, ale też pod względem tego, że to jest coś, na co się zaoszczędziło, to nie są, powiedzmy, pieniądze wydane tak po prostu, żeby wydać dużo pieniędzy, tylko jest to po prostu zakup jakimś od, odle, odłogiem czasowym. Można zauważyć u mnie bezpośrednio w grach, tak i bezpośrednio u mnie w zależności od... I u mnie można też zauważyć, jeśli chodzi o, o to, co ja kupuję, bądź jak to u mnie z, wygląda po prostu na co dzień. Także jest to, myślę, ciekawy temat pod tym względem i szczerze polecam właśnie taki sposób nie brania wszystkiego na szybko. To jest zdrowsze przede wszystkim. Jesteśmy, żyjemy w świecie tak naprawdę szybkiego konsumpcjonizmu. Nie jest to dobry kierunek nie tylko dla naszego portfela, ale też można powiedzieć, że środowiska, ale po prostu, po prostu ilościowo tak niepotrzebnych rzeczy. Zawala to nam gdzieś codzienność. I jak mamy dużo rzeczy, musimy je często przekładać bądź wyrzucać. Wtedy mamy znowuż poczucie straty i jakoś to sobie leci. No chyba że jesteśmy osobą, która w ogóle się nie przywiązuje do przedmiotów, takie osoby też są, no to wtedy tego problemu nie mają, aczkolwiek no ja z perspektywy, że po pierwsze oszczędzam na coś długo, to potem też sentyment do tych rzeczy jest większy i tak szybko, o ile one były droższe na początku, tak potem zdecydowanie dłużej ze mną zostają. Pobiegałem sobie po Mondstadt, dzisiaj odcinek przegadany, kiedyś trzeba, zobaczę co będzie w poniedziałek, jeszcze nie mam konkretnego tematu niestety, być może będzie to jakaś przechadzka po tym evencie, który teraz jest, nie tym evencie, tylko tym evencie. A jeśli chodzi o wtorek, tam zobaczymy się już w Imaginarium Theater z mojego main konta, na którym powinienem sobie poradzić lepiej niż na tym koncie. Dziękuję za oglądanie tego filmu i trzymajcie się, na razie, hej pa, cześć!